No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i bardzo się cieszę, że znowu u mnie zagościliście. Słuchajcie, zróbcie sobie szybko gorącą herbacinkę, kaweczkę, czy nawet winko, co tam chcecie. Mnie też właśnie mąż tutaj uraczył lampką wina po obiedzie i zasiądźcie tutaj ze mną, ponieważ dzisiaj będzie haul z Pepco. Ale zanim zaczniemy, to upewnijcie się koniecznie, że macie mnie w subskrypcjach, że macie naciśnięty dzwoneczek. No a my zaczynamy już zaraz.
Ooh. It's getting deep and now I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Jak widzicie, tło się zmieniło. Zmieniło się dlatego, że jesteśmy właśnie na wakacjach, jesteśmy nad Polskim Morzem, w naszym mieszkanku. To właśnie tutaj spędzamy tegoroczne wakacje. No i wiecie, jak to jest nad Bałtykiem. Jednego dnia przepiękna pogoda, drugiego jest strasznie zimno. Niestety dzisiaj jest taki zimny dzień. Rano próbowaliśmy się opalać nawet, dlatego nie dziwcie się, jeżeli od czasu do czasu tutaj gdzieś będzie wystawał e, mój strój kąpielowy, który do niczego nie pasuje. Ta bluzka lubi się przekręcać. E, no próbowaliśmy się opalać, ale niestety nic z tego. Jest zimno, także siedzimy w domu. Jak widzicie, tutaj też zrobiłam taki przytulny nastrój, światła, świeczki. No i dzisiaj jest idealny dzień na nagrywanie. Markus właśnie odpoczywa, ja mówię, nagram Wam haul z Pepco. Byliśmy w Pepco w Kamieniu Pomorskim, ponieważ potrzebowaliśmy kilku rzeczy właśnie do naszego mieszkanka tutaj. No i jak to wiadomo, jak to z kobietami bywa, z tych kilku rzeczy zrobiło się więcej rzeczy, także stwierdziłam, że nagram haul. I na początek chciałam Wam pokazać poduchy, ponieważ poduchy te naprawdę bardzo mi się spodobały. Cieszę się, że je dorwałam, ponieważ były mega tanie. Jedna kosztowała dwadzieścia złotych, a idealnie właśnie pasują do naszego salonu w Berlinie. Zobaczcie. Takie dwie podusie. Te kolory, które są właśnie na nich, to są dokładnie takie same kolory, jakie mamy w salonie, także super. Tutaj z przodu jest właśnie taki wzór, a z tyłu one są szare. Mimo niskiej ceny wydają się być naprawdę fajnie, porządnie wykonane, także mam nadzieję, że posłużą nam właśnie przez długi czas. To były akurat dwie ostatnie, także bardzo się cieszę, że je dorwałam. Ogólnie w Pepco było sporo fajnych poduszek, ale akurat te najbardziej nam pasowały. I dalej kupiłam takie bardzo ładne, moim zdaniem, metalowe złote pojemniki. Tutaj jest napisane, że są to pojemniki na długopisy, natomiast ja kupiłam je z takim przeznaczeniem, żeby położyć je sobie w mojej łazience na półce i powkładać tutaj kosmetyki. Przybyło mi dosyć sporo nowych kosmetyków, a ja bardzo nie lubię, jak kosmetyki walają się na półce, szczególnie takie tubki, nie lubię, jak to wszystko leży, także sobie to tutaj ładnie włożę. I myślę, że to będzie naprawdę ładnie się na półce prezentowało. Wydaje mi się, że to też jest świetna opcja na pędzle, także jeżeli szukacie dziewczyny jakiegoś fajnego właśnie pojemnika na pędzle, na toaletkę, to myślę, że warto jest się tym zainteresować. To kosztowało tylko sześć złotych, jeszcze były kwadratowe.
Myślę, że naprawdę bardzo ładnie, tak ciekawie to wygląda. Dajcie znać, co o tym myślicie. Słuchajcie, obok tych uroczych małych patelni nie mogłam przejść obojętnie. No zobaczcie, jakie to są słodziny. No zobaczcie, jakie to jest słodkie. Jedna patelnia kosztowała siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest taka patelnia na jedno jajko sadzone. Wiecie co, ja w którymś z poprzednich vlogów śmiałam się, że zawsze smażę krzywe jajka sadzone na śniadanie. Myślę, że te patelnie pomogą mi smażyć w końcu idealnie okrąglutkie jajeczka. Także super, dziewczyny. Wzięłam dwie patelnie, bo wiecie, jakbym wzięła jedną, to zawsze albo ja, albo Markus, e, któreś z nas musiałoby czekać na jajko, a tak to sobie je usmażymy w tym samym czasie, także myślę, że świetna sprawa. No urocze to jest, także mówię, biorę. Ciekawa jestem właśnie, jak teraz będą wyglądały moje jajka sadzone. Będą teraz iście takie insta-friendly po prostu. I jak już jestem przy jajkach, to mam tutaj, słuchajcie, takie urocze coś. To coś jest bardzo ładne, to jest taki bardzo ładny pastelowy, różowy kolor. Było to przecenione, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. I słuchajcie, ja nie kupiłam tego, ponieważ potrzebuję tego. Nie, ja to kupiłam, bo bardzo mnie to zaciekawiło, zadziwiło wręcz powiedziałabym, ponieważ nie mam pojęcia, co tutaj producent miał na myśli. Stwierdziłam, że zapytam się Was, o co w tym chodzi, co Wy byście z tym zrobiły. Nie wiem, bo przecież aż tyle jajek gotowanych na śniadanie nie stawiamy na stół. Chyba że mamy dużo gości, dużą rodzinę, nie wiem, ale to jest naprawdę sporo miejsca. Później pomyślałam sobie, że może ludzie po prostu kupione jajka sobie wykładają tutaj, żeby to ładnie wyglądało w lodówce, ale nie wiem, jaki to ma sens, także no nie wiem, dziewczyny, dajcie znać w komentarzach, e, o co w tym chodzi, co wy byście z tym zrobiły, jak byście wykorzystały to naczynie, które jest naprawdę bardzo ładne, ale no, no dziwi mnie, że jest tutaj aż tyle miejsca e, na jajka. Nie wiem, wcześniej się z czymś takim jeszcze nie spotkałam, także piszcie w komentarzach, e, co wy o tym sądzicie i co ja mam z tym zrobić. Kolejna ładna rzecz, którą wypatrzyłam, to notes. Ja, słuchajcie, notesy zjadam, naprawdę potrzebuję ich bardzo dużo, zapisuję mnóstwo rzeczy, pomysły na filmiki, tam moje różne przemyślenia. E, wiecie co, taki notes takiej grubości starczy mi gdzieś tak na półtora tygodnia. Także naprawdę zużywam dosyć sporo takich rzeczy. Ten bardzo mi się spodobał, wiadomo, my kobiety zwracamy też uwagę na wygląd. On jest bardzo fajny, praktyczny, jeżeli chodzi o wielkość, pasuje do torebki, ale właśnie też okładka bardzo mi się spodobała, kwiaty, tutaj kolor złoty, proszę bardzo, tutaj mamy w środku linię. Ja co prawda wolę um, czyste kartki, ale trudno, do pisania może być. I tutaj jeszcze dołączony był złoty długopis i to kosztowało ile? piętnaście złotych. Do naszego mieszkanka tutaj kupiliśmy sobie jeszcze nowe szklanki. Kupiliśmy trzy takie opakowania, czyli razem dziewięć sztuk. Za jedno opakowanie zapłaciliśmy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i te szklanki bardzo spodobały się Markusowi, ponieważ są takie jakby Retro, jeżeli chodzi o ten wzór, mają fajne, grube szkło, także myślę, mam nadzieję, że posłużą nam na długi czas. Świetna cena, także zobaczymy. Kupiliśmy jeszcze cztery takie maty na stół, wiecie, zwykłe, gumowe, takie rzeczy bardzo często się wymienia. One były bardzo tanie, jedna siedem złotych. Powiem Wam, że w Pepco jest naprawdę duży wybór, jeżeli chodzi o takie maty. My wzięliśmy klasyczne z takim drobnym wzorem, ponieważ takie najbardziej nam tutaj pasują. Dwie ostatnie rzeczy, kochani, wzięliśmy jeszcze taki zestaw obieraków za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć do kuchni, też tutaj naszego mieszkanka. I wzięliśmy jeszcze, proszę bardzo, stojak na ręczniki papierowe, drewniany. On kosztował sześć złotych. Także jak widzicie, kilka drobiazgów udało nam się znaleźć. Ja najbardziej się cieszę właśnie z tych poduszek i z tych pojemniczków na kosmetyki albo na pędzle. Jeszcze zobaczę, na co finalnie te pojemniki przeznaczę. Także tak, kochani, to był mój haul z Pepco. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Wyłączyła mi się kamera, ale już wróciłam. E, dziewczyny, dajcie znać w komentarzach, co Wam udało się ostatnio upolować w Pepco i w ogóle dajcie znać, co Wy sądzicie o tym sklepie. Ja w moim poprzednim haulu mówiłam Wam, że ten fenomen Pepco nie do końca jest dla mnie zrozumiały, ponieważ no, poprzednim razem niezbyt ten sklep mnie zachwycił. Co prawda udało mi się dorwać kilka fajnych rzeczy, ale żeby miała się zachwycać, żeby miała polecać dalej, no to no, no nie do końca. Ale muszę przyznać, że teraz byłam drugi raz i troszeczkę zaczynam zmieniać zdanie, ponieważ ym, naprawdę w Pepco można dorwać kilka takich drobiazgów do domu, bardzo fajnych, w bardzo niskich cenach. Także to jest fajne, na pewno warto jest od czasu do czasu właśnie do Pepco zajrzeć i zobaczyć, czy są tam jakieś perełki. Jeżeli chodzi o poprzedni haul, jeszcze chciałam powiedzieć Wam kilka słów, ponieważ troszeczkę byłam rozczarowana. I byłam i nie byłam, ponieważ większość rzeczy naprawdę fajnie mi się sprawdza do tej pory. Natomiast niestety piżamka, która podobała mi się najbardziej, a mówię tutaj o tej piżamce uroczej w różowe arbuzy, popruła się po pierwszym praniu. Któraś widzka pisała mi właśnie w komentarzu, że piżamki z Pepco lubią się pruć, no i niestety doświadczyłam tego. Ja naprawdę uważam podczas prania, tutaj możecie mi wierzyć, także nic tam nie kombinowałam, a niestety po pierwszym praniu się popruła, tak jak mówię, także jest to naprawdę bardzo, bardzo słabe, ponieważ nie uważam, że ta piżamka też była jakoś super tania. Ta z Disneya, z bawełny, świetnie się zachowuje do tej pory, natomiast ta właśnie z wiskozy w arbuzy, no umarła po pierwszym praniu, także to jest no, no niezbyt fajne. Jeżeli chodzi o towar w Pepco w Kamieniu Pomorskim, to naprawdę był fajny wybór, jeżeli chodzi o rzeczy właśnie takie do domu, natomiast było bardzo, bardzo mało ubrań, także z ubrań, jak widzicie, niestety nic nie kupiłam, nic nie udało mi się dorwać.
Ale jestem przekonana, że na pewno jeszcze do Pepco zajrzę, na pewno jeszcze nagram dla Was jakiś haul. Ale teraz, kochani, pozwólcie, że wracam do urlopowania, wracam do chillowania. Teraz filmiki pojawiają się troszeczkę rzadziej, ale pojawiają się, będą się pojawiały. Kolejny filmik już niebawem, także koniecznie zostańcie ze mną na bieżąco. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału i o naciśnięciu w dzwoneczek, a my, tak jak mówię, widzimy się już wkrótce, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!